Cześć wszystkim maniakom StarCrafta dwa, bardzo serdecznie z tej strony jak zwykle Z. Rozpoczynamy finał Intel Extreme Masters World Championship. Będę naprawdę bardzo, bardzo cieszę się, że mogę komentować ten jakże fascynujący finał turnieju dla Was. Będziemy mieli tutaj dwóch bardzo fajnych graczy, oczywiście Koreańczycy zdominowali jak zwykle. Widać tutaj, no jak tu już niektórzy wypowiadali się, drobną różnicę w skillu, jeśli chodzi o Koreę, a resztę świata. Pierwszy gracz Ace, właśnie gracz koreański, będzie tutaj grał jako niebieski Protoss, były gracz StarCraftowy, jego przeciwnik Moon, znany także jako piąta rasa z Warcrafta dwa, tak, tak niesamowity gracz, można by tutaj powiedzieć. Będzie grał jako czerwony Zerg, no i oczywiście, tak jak mówiłem, jest on byłym graczem Warcrafta trzy, od razu mamy tutaj już rywalizację pod tytułem StarCraft Brood War kontra Warcraft trzy. No i trzeba tutaj przyznać, że gracze Warcraftowi bardziej nastawieni są tutaj, można powiedzieć, na, na grę bardziej taką mikro. Oni... Nie, oczywiście nie jest to, nie jest to oczywiście reguła, ale właśnie Warcraft trzy jest taką grą, w której mikro odgrywa troszeczkę większą rolę niż w StarCrafcie. Tutaj to, to makro nie jest aż tak super, super rozwinięte. Więc zobaczymy, co tutaj będzie miało miejsce. Pierwszą mapą jest Delta Quadrant, no i od razu Ace zaczyna od trzynastego gatewaya, można powiedzieć troszeczkę późniejszy gateway niż normalnie, podczas gdy Moon już buduje swój ekstraktor, także mamy spawning pool trzynasty, no także tutaj troszeczkę wcześniej niż normalnie, ale nic takiego straszliwie odbiegającego od ogólnie przyjętej normy, od ogólnie przyjętych standardów I S O, czy może Komisji Europejskiej, czy czegokolwiek, kto kogokolwiek tutaj ustala, ale czy straci jednego z tych dronów? Nie, wygląda na to, że nie. Ace z żółtą probówą musi się wycofać. No i zaraz zobaczymy, w co wejdzie. Ace myślę, że spokojnie na tej mapie. Jest to mapa dosyć techniczna, więc mógłby tutaj decydować się na, jakiś, na jakąś dziwną zagrywkę. Może będzie starał się ekspować do tyłu, może będzie to jakiś one gate robo expand, może będzie to coś w rodzaju three gate expand. Zaraz to zresztą zobaczymy. Mam wrażenie, że Moon... Znaczy Moon generalnie rzecz biorąc zrobił coś bardzo fajnego, ponieważ najpierw wybudował swojego spawning poola, no i oczywiście mamy tutaj demolowanie e, przeciwnika. Zrobił coś bardzo dobrego, ponieważ zaczął od poola i już zaczyna od Metabolic Boosta, co jest także bardzo fajne. Pozwoli mu to na obronę ekspansji o wiele, o wiele łatwiej. Ze względu na to, że ta ekspansja jest tutaj dosyć otwarta, także ta rampa nie wskazuje, nie strzela sobie w tą ekspansję. Tutaj to, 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 to bronienie tej expy no może być troszeczkę utrudnione, ale a jak wiadomo, Zerg no chciałby zaekspować jak najszybciej. No i zaraz zobaczymy zresztą, czy Ace w, jakiś, w jakikolwiek sposób na to odpowie. Jak na razie nie widzimy żadnego manner pylona, ani żadnej innej zagrywki w tym stylu. Jedynie, jedynie tutaj probówka odbiega, no mamy zajęcie na chwilę tej Xelnagi. Czy złapie tą probówkę w dwa ognie? Zaraz to zobaczymy, podczas gdy te pierwsze cztery zerglingi już wybiegają. No i mamy w tym momencie tą ekspansję, która właśnie teraz ta haczerka się buduje. Jest Moon, czy zniszczy... O, ale chwila, moment, czy ta probówka tak jest, dokładnie, ma pięć życia. No szkoda, mógł złapać tą probówkę tutaj. Bardzo fajny wall, chociaż tutaj troszeczkę za dużo miejsca jest według mnie W tej górnej części. Protoss nie musi aż tak o to dbać w P V Z, szczerze powiedziawszy, ponieważ, ponieważ posiada, posiada jednostki, które tworzą force fieldy, są to oczywiście sentry i w tym momencie może tutaj sobie zaforcefieldować tą rampę i być odrobinkę bardziej bezpiecznym tutaj, nie narażać swoich budynków aż tak, jakby się wydawało, że mogłyby być one narażone. Czeka tutaj swoimi zerglingami Moon, podczas gdy oczywiście ekspuje, no i zaraz zobaczymy, czy będziemy mieli roache, czy może raczej tutaj jakieś przejście w mutaliski, czy coś takiego. Jak na razie Moon buduje już swojego drugiego Queena i to mi się podoba, od razu może rzucić Creep Tumora, od razu może transferować tą, tą królową do swojej ekspansji, no i mamy już pierwszego Stalkera, od razu może transferować tutaj swoją królową do ekspansji, dzięki temu od razu będzie mógł rzucić chociażby tutaj e, spawn larva, no i do tego posiada już taką, można powiedzieć, mniejszą lub większą obronę przeciwlotniczą. Tymczasem mamy Blink Stalki, jednak mamy Free Gate Blink Stalker, mm, tutaj dwa dodatkowe gatewaye są produkowane. I te Blink Stalki mogą okazać się, mogą okazać się dosyć mocne. Na czym polega patent? Blink Stalkery są, są jednostkami, które są ekstra, ekstra y, mobilne i dzięki temu mogą uciekać przed zerglingami, mogą uciekać przed roachami. Tutaj można używać czegoś takiego, co się nazywa defensive blink, czyli blinkowanie uszkodzonych jednostek, uszkodzonych stalkerów y, za te, które są nieuszkodzone. I w tym momencie oczywiście ten stalker, nawet jeśli posiada pięć życia, nawet jeśli posiada dziesięć życia, to on dalej, dalej zadaje te obrażenia i to jest bardzo ważne, żeby tutaj wszystkie jednostki były, no, posiadały jak najwięcej życia. Ace posiada już chyba tych stalkerów sześć, dokładnie tak, Blink za chwilę zostanie zakończony. Tymczasem czternaście zerglingów jest produkowanych. Dobra odpowiedź Moona, ponieważ zauważywszy stalkery, no na pewno może z, tutaj działać sobie zerglingami. Posiada także Evo Chamber i wygląda na to, że będzie miał miejsce atak. Jest już tutaj Proxy Pylon, ten Warp Pylon, tak jak można go także nazwać, będzie tutaj pomagał w dosyłaniu, dosyłaniu kolejnych jednostek, ale Ace, o, już troszeczkę niezbyt dobrym, niezbyt dobre kliknięcie, bardzo ładne o, o, okrążenie ze strony Moona. Nie ma za bardzo gdzie tutaj blinkować i te stalkery, bardzo, bardzo złe mikro w wykonaniu Ace'a, szczerze powiedziawszy. Jest to naprawdę, wygląda to naprawdę, naprawdę bardzo źle. Ace awaryjnie warpuje zeloty, które przeciwko zerglingom są, no, są średnio, średnio dobre. Oczywiście na pewno o wiele lepsze od stalkerów, no i tutaj stara się jeszcze tym blinkiem robić cokolwiek, ale nie wygląda na to, że byłoby tu, żeby było tu cokolwiek, co będzie w stanie zrobić. Jeszcze jeden z tych stalkerów, on posiada siedem zabitych, no ale właśnie to są ogromne, ogromne pieniądze i tu jeszcze te zeloty padają. Bardzo złe mikro w wykonaniu Ace'a. Jestem niesamowicie zdziwiony tym, co tutaj nastąpiło. Świetne okrążenie Moona, który w tym momencie zdobywa ogromną przewagę. Zaczyna wymyślać plus jeden. Za chwilę chyba będziemy mieli jakiś rodzaj kontrataku. Zaraz to zobaczymy. Kolejne jednostki są tutaj, e, są tutaj e, warpowane. No i jednak będzie tutaj Ace decydował się na ekspansję w swojego bocznego naturala, podczas gdy Moon wypada tutaj do przodu. Jest już tutaj bardzo ładnie umiejscowiony pylon, no i zaraz zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Wpada Moon swoimi zerglingami, ale kilka jednostek znajduje się już tutaj. Mógłby tutaj troszeczkę narobić kłopotu, myślę, Ace'owi, który dopiero teraz awaryjnie warpuje jeszcze dwa kolejne sentry i z gazem u niego robi się naprawdę, naprawdę krucho.
Moon tymczasem już zaekspował, no i za, jeśli zauważymy, ten jego przychód wyskakuje do przodu tysiąc sto kontra jedynie siedemset. E, także gazowo e, tutaj jest o wiele, o wiele lepiej. czterdzieści prawie zbieraczy kontra dwa, no właśnie w tym momencie czterdzieści jeden zbieraczy kontra jedynie dwadzieścia osiem e, probówek. Jeśli chodzi o Ace'a, Ace zaczyna być coraz bardziej z tyłu i naprawdę musi wymyśleć tutaj coś, żeby tylko być w stanie wrócić do tej gry. Wygląda jednakże na to, że Moon będzie zajmował swoją złotą ekspansję. On jest w dobrej pozycji, więc myślę, że spokojnie może pozwolić sobie na tego rodzaju ekspansję. Zwłaszcza, że jest ona dosyć blisko i tutaj jej obrona aż tak trudna nie będzie. Zwłaszcza jeśli zdecyduje się na zakripowanie. I Moon jednak przechodzi w mutale. Moon przechodzi w mutale. Mutalink, posiadając już ponad prawie pięćset gazu, spokojnie może sobie tutaj pozwolić na coś takiego. Zwłaszcza, że będzie miał kolejną ekspansję według mnie za chwilę. No i tutaj ta, ta, ta produkcja mutalisków wyskoczy do przodu, zwłaszcza jeśli chodzi o golda. Ace tymczasem już zniszczył swoje skałki oraz ekspuje. Jak na razie kolejnych budynków produkcyjnych nie widać, więc cały czas będzie jechał tutaj z, z, z tych swoich trzech warp gate'ów. Wygląda jednakże na to, że czyżby Moon decydował się na podwójną złotą ekspansję. Zaraz to zobaczymy. Może wyskoczyć tutaj ekstremalnie do przodu. I zaraz, zaraz zobaczymy, czy właśnie na to się zdecyduje. Jedna z tych ekspansji jest już, jest już tutaj morfowana, ta haczerka właśnie tutaj już się znajduje. Jest także Spire prawie zakończony, plus dwa tymczasem melee attacks. I zerglingi zrobią się za chwilę naprawdę bardzo mocne. Tymczasem dronuje także hardkorowo Moon, wiedząc w sumie, że ma przewagę. No tutaj troszeczkę tych jednostek znajduje się, głównie są to sentry. Widać, że Ace przeszedł w taki tryb defensywny, nie chce za bardzo wyskakiwać do przodu, nie chce za bardzo tutaj swojego przeciwnika no kusić, można powiedzieć. I Ace tymczasem podwójny Stargate, podwójny Stargate oraz wymyśla plus jeden, ale Moon świetnym skautującym Overlordem od razu zauważa, co się dzieje tutaj. I może nawet jeszcze tym Overlordem ucieknie. Zaraz to zobaczymy, czy będzie miał miejsce Blink. Uuu, tak jest, dokładnie. I Overlord niestety, niestety, niestety nie jest w stanie się uratować. Pierwszy Koraptor jest produkowany, więc jednak nie będziemy widzieć tutaj mutalisków. Cały czas, cały czas hardkorowo dronuje. Spójrzmy na przychód. sześćdziesiąt cztery drony kontra trzydzieści dziewięć probówek. Oczywiście Ace już zakończył swoją ekspansję. Transfer probówek także nastąpił. No ale właśnie, tu już mamy golda. Tutaj ten drugi gold także rozpoczął budowę tego drugiego golda Moon, no i wy, wy, wychodzi na to, że za chwilę będzie miał naprawdę bardzo, bardzo mocną ekonomię. Spore Crawlery już tutaj sobie biegają, jeden z tych Spore Crawlerów wybiegnie tutaj, e, wybiegnie tutaj mm, do tego golda i nie wiem, czy zauważyliście, w momencie, w którym ten Spore Crawler jest zakopany i, i ucieknie mu creep, jak ten creep zostanie, na przykład haczerka zostanie zniszczony, to ten Spore Crawler, czy w ogóle jakikolwiek, jakikolwiek crawler, zaczyna tracić życie, ale jak się go wykopie, to przestaje tracić życie, więc jeśli po prostu twoje budynki nagle tracą życie, a jesteś w stanie je wykopać, to zrób to, bo w tym momencie, w tym momencie będziesz w stanie je uratować. Dwa kolejne gate'y, jest zniszczony ten pylon blokujący Tatama i jednak mamy masowe Feniksy. Mamy masowe Feniksy, jednakże Moon produkuje, e, produkuje koruptory, e, produkował przynajmniej. Teraz mamy już produkcję hydralisków w tym momencie, no i także jest tutaj Grooved Spines, jest plus dwa prawie na melee ataki, i także G L Reconstitution, no i tutaj pomimo tego, że na razie roachy żadnych w zasadzie nie widać, no to idzie tutaj bardzo do przodu. W tym momencie jest Koruptor kontra Feniks i według mnie Koruptory mają tutaj drobniusieńką przewagę, to jest sześćdziesiąt sto dwadzieścia na jednostki, które mają dwieście wytrzymałości, do tego mają tą korupcję. To jest bardzo, bardzo mocna <clears throat> umiejętność, którą na bardzo dobrze byłoby tutaj wykorzystywać jak, naj, jak najczęściej. Tymczasem Grooved Spines już jest zakoń-, zakończone, jest kolejnych pięć hydrali, jest także plus jeden Flyer Attacks i to na pewno pomoże tym jednostkom. Także tutaj Flyer Attacks plus jeden chyba zostało zakończone, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o mm, Ace'a. Dokładnie tak, te Ion Cannons posiadają o, o, o troszeczkę więcej ataku. No i co tym razem? Co tym razem? Wygląda na to, że Moon ma jednak przewagę. Według mnie Moon ma ogromną przewagę w tym momencie. Ace, no troszeczkę tego jest, ale według mnie o wiele, o wiele za mało, zwłaszcza że Moon po prostu posiada dwa goldy. No nie oszukujmy się, dwa goldy to jest niesamowita przewaga. I w tym momencie to widać, dziewięćdziesiąt dziewięć kontra sto sześćdziesiąt. Prawie trzynaście roachy w tym momencie jest produkowanych, ale chwila, moment, czyżby Ace zdecydował się na atak. Zaraz to zobaczymy. Wyskakuje tutaj swoimi masowymi Feniksami, ale spójrzcie, ile jest tutaj hydralisków, jest ich dokładnie szesnaście. W tym momencie Ace wypada na creepa i według mnie nie jest to zbyt dobry pomysł, ponieważ naprawdę Moon posiada kolosalną przewagę. Jeszcze do tego Zerglingi plus dwa, spójrzcie, jak bardzo dobrze radzą sobie z tymi wszystkimi jednostkami. Zostawił tutaj swoje sentry z przodu i zostaną, zostają one przemielone. Wyskakują tutaj roache, wyskakują tutaj hydraliski. Wszystkie Feniksy zostały zmiecione. Ace G G podaje partię, wiedząc, że już nic nie będzie w stanie zrobić. Niesamowicie mocny Moon po prostu przemakrował swojego przeciwnika. No, co tu dużo mówić, dwa goldy naraz, ten drugi gold nawet nie działał aż tak i no i ten straszliwie, straszliwie źle poprowadzony atak Blink Stalkerami, który, który został tutaj wykonany przy tej rampie. No cóż, no mo-, można by powiedzieć, że był to jeden z gwoździ do trumny, no i ten dodatkowy gold także pozwolił Moonowi na wyprowadzenie sobie tak niesamowitej przewagi, no że jak zauważyliście, w zasadzie nie było czegokolwiek, co, co mógłby tutaj Ace zrobić, więc G G w tym best of five Moon zdobywa punkt numer jeden, no i zobaczymy, czy punkt numer dwa także przejdzie na jego konto w grze numer dwa.